Narodowa Loteria Paragonowa nadal trwa. Akcja edukacyjna Ministerstwa Finansów, mająca zachęcić obywateli do brania paragonów, cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Do wygrania co miesiąc Opel Astra, iPody oraz netbooki. Co kwartał w Loterii Paragonowej premiowana jest inna branża. O tym, jakie podmioty gospodarcze premiowane są w bieżącym kwartale, powiedział nam inspektor Urzędu Skarbowego w Mielcu Henryk Serafin.
Prywatna praktyka lekarska i dentystyczna to kolejna branża, która jest premiowana w Narodowej Loterii Paragonowej. Należy w okresie od stycznia do marca zbierać paragony z wizyt u lekarza i dentysty, a następnie zarejestrować swój paragon na stronach loterii. Losowanie odbędzie się 18 kwietnia bieżącego roku, a do wygrania jest samochód Opel Insignia.
Zasady Narodowej Loterii Paragonowej są proste. Co należy więc zrobić, aby wziąć w niej udział? Oto krótkie przypomnienie.
By wziąć udział w loterii paragonowej, należy mieć ukończone 18 lat, dokonać zakupu za kwotę minimum 10 zł, a następnie zarejestrować swój paragon na stronie www.loteriaparagonowa.gov.pl. Z tego paragonu należy podać najważniejsze rzeczy, czyli numer NIP sprzedawcy, numer unikatowy kasy fiskalnej, numer paragonu, kwotę transakcji, a także datę dokonania zakupu. Należy pamiętać, aby zachować swój paragon, bo tylko on jest podstawą do otrzymania nagrody. Paragony należy rejestrować w miesiącu jego otrzymania.
Narodowa Loteria Paragonowa potrwa do 30 września bieżącego roku, zaś najbliższe losowanie nagród odbędzie się 26 lutego.